Siemano, cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Siema internety.
Dzisiaj mamy szóstego marca, po godzinie dziesiątej. Temperatura w granicach dwunastu stopni. Wczoraj też nas fajnie zaskoczyła, bo tam gdzieś pokazywało, że nawet do szesnastu. Dzisiaj nawet ma być do osiemnastu, więc korzystamy z pogody. W polach już nieco, nieco obeschło, jak tam, bracie, sądzisz?
No, no trochę obeschło, może nie jest za cudownie.
Ale lepiej, bo widać po kołach, że nie ma tego tak błota.
No ale widzisz, że na, na drodze i tak błoto się jeszcze nosi gdzieś tam komuś z kół, więc y, nam też się będzie nosić.
Dokładnie.
No niestety taki urok wiosny, no żeby wjechać w pole i nie wyciągnąć w ogóle brudu na szosę, to musi, musiałoby być ponad dwadzieścia stopni, tak?
No.
A pomimo to i tak się zawsze gdzieś coś przylepi, jak jest wilgoć miejscami.
Mm. No, no pewnie.
No także tak to wygląda.
No i co? Trzeci dzień, tak?
Tak.
Trzeci dzień rozsiewania nawozów.
Żeby ktoś nie pomyślał, że ja nie wiadomo jak ja te nawozy rozsiewam, po prostu rozsiewam. No ileś tam kilka kursów zrobię dziennie, tyle ile mogę, tak?
Tak.
No.
Bo też ja w pracy jestem, tutaj nic za dużo nie pomogę.
Po prostu sobie sam, sam sobie robię ile mogę, tak?
E, ile mogę, tyle mogę, co sam porobię, to porobię. Tak, sam sobie działasz.
Tak, mam też inne, inne zajęcia, nie tylko jedno.
Słuchajcie. Tak, słuchajcie, dzisiaj troszeczkę więcej, e, bo w tamte dni, wiadomo, gdzieś blisko domu, no to już nie bawił się z tym rozcinaniem worków na pół. Dzisiaj tak, taki pomysł, że worek rozcinany do połowy big bag. Ile wyleci, tyle wyleci, reszta na dół odstawiana i jak widzicie, jest zawsze troszeczkę więcej tego nawozu, bo jak się jedzie gdzieś dalej, to jak teraz jedziemy, no to, to wiecie jak jest.
Nie, bo sytuacja jest taka, to powinny wejść dwa big bagi, tona.
No. No.
No ale jak zasypiemy tonę, no to będzie szczupkiem i się będzie rozsypywać, gdzie magnie nas trochę na dziurze i się będzie rozsypywać, więc planuję to na następny rok dokupić jeszcze jedną yy, no, nadstawkę, albo dorobić, można i nawet dorobić i, i żeby te dwa big bagi bez problemu weszły i żeby było no jeszcze, jeszcze tak spokojnie, żeby nie rozsypywało się, więc takie piętnaście centymetrów dookoła ja bym zrobił, to by wystarczałoby, więc powinno być ok.
Mhm. Dokładnie. Tak, jedziemy. Tutaj akurat taki wąski kawałek.
Mamy takie trzy, no nie?
O.
Yy, ustawiony rozsiewacz jest tam około osiemnastu metrów chyba najwięcej. Tak mi się zdaje.
No ale i tak jednak coś tam przeskakuje do, do, do sąsiadów.
Ale tak, tak.
Ale no cóż.
Dlatego ja staram się, będę jechał powoli.
No, ale sąsiadom też nie ma co żałować. Też ich mają.
Tutaj jest jęczmień ozimy.
Mm.
Eee, co mogę powiedzieć? No rozsiewamy co? Salmak yy, dwadzieścia siedem, chyba siedem i cztery, tam jest wapń i magnez jeszcze. Dlaczego, dlaczego tak robię, to no co będę mówił, jak ja to robię zawsze tak co roku tak samo.
Tak, tak. Wczoraj właśnie też o tym mówiłem.
dwieście pięćdziesiąt do trzystu lit-, trzystu kilogramów na hektar. Tak zawsze działa mniej więcej.
Tak, ale teraz można powiedzieć, że warunki są korzystne, bo nie dość, że da się wjechać ciągnikiem, ale są widać, co się dzieje. Ciągnik zapada się, zresztą waga ciągnika też robi swoje, no w granicach siedmiu ton e, ciągnik, prawda?
Tak.
I plus rozsiewacz, no jest jednak ta, ta, ta masa, ale warunki są fajne, bo ziemia jest wilgotna, yy, łatwiej będzie miał się ten nawóz rozłożyć, prawda? Szybciej. No.
Także no co mogę więcej powiedzieć? Chyba nam sąsiad przypalił z jednej strony od rzepaku.
No widać właśnie, że, że mamy tutaj od grząby, ale to no przez całą długość.
Przez całą długość, tak, jak rzepak, jak rzepak pryskał.
Tak, przez całą długość mamy przypalone. No a co zrobić, no?
No to nic nie poradzimy. I tak, no i co mogę więcej powiedzieć wam?
Każdy chce dla siebie jak najlepiej, nie? No.
Eee, no, także źle zrobiłem, że nie zrobiłem tej nadstawki zimą, nie miałem też czasu, bo miałem niestety
Tak nawet głupia nadstawka parę centymetrów już by zrobiła różnicę.
tak, żeby dwa całe weszły. Ja planowałem, ten rozsiewacz miał być yy, no do sześćdziesiątki, więc a dlaczego z nadstawką zamówiłem? Bo zawsze myślałem, że o jak wezmę sześćset kilowy Big Bag sypę, to nie będzie się rozsypywał, no nie, bo to była pięćset plus nadstawka.
No.
No. Tak.
Ale też nikt nie wiedział, że będziemy tak dużymi ciągnikami rozsiewać nawozy, no nie?
Tak. A dlaczego nie sześćdziesiątką, ktoś powie, no sześćdziesiątką to jest, Mordęka jest tak przerąbane, że nie chciałbym już tego, do tego wracać nigdy więcej.
Mordęga. No właśnie.
Problemy z wałkiem, ze wszystkim, no. Dużo, dużo jest problemów.
A no co zrobić?
Pompa nie trzyma, nie utrzyma ci pod górę, no, dęba stawia. Obciążałem, no, no cuda się działy, nie chcę do tego wracać.
A kto chce?
Wolałbym, wolałbym tak jak teraz na przykład, czy, czy to case'em rozsiewałem, czy szóstką, renówką my rozsiewali wcześniej. To, by, to są ciągniki, które się nadają do rozsiewania nawozu.
Mm. Tak.
Renault się nie nadają.
Tu możecie zauważyć, że jest mokro, jednak już koła z powrotem oblepiło.
No niestety.
No, będzie trzeba gdzieś tam zawsze poboczem jechać, tak żeby otrzepać je, a nie narobić problemów tutaj
Eee,
po drodze, nie?
Czekamy stani. No nic, przejedziemy sobie tu boczkiem.
Tak. No, boczkiem też, żeby tak nikomu nic nie, nie, nie zrobić.
Może, może sąsiad nic nie zrobi.
No.
Tam?
No jest kolejny kawałek.
No właśnie. Właśnie mamy trzy, co drugie pole, kurczę, tak.
Tak, ja sobie tam wysiądę gdzieś w środku, pokażę wam też z zewnątrz.
No.
No tak się trafiło, takie kawałeczki, to mówię, też coś się nagra.
No, brat przed pójściem do pracy nagrywa.
<coughs> Tak, tym bardziej, że no z środka jeszcze nie nagrywałem tego ciągnika. Możecie zobaczyć, jak to właśnie wygląda. Jak tutaj brat operuje. No właśnie tyle fajnie, że ta dźwignia jest tu pod ręką i może sobie spokojnie, czy tym półbiegiem, czy, czy, czy wałkiem, może sobie działać, co nie?
Także, także e, Zetory Ursusy do rozsiewania nie są złe, są bardzo dobrymi traktorami.
Nie. No. Najfajniejsze w tych ciągnikach to są te dźwignie biegów.
Wysokie.
Wysokie. Fajnie się biegi wbija, przebija. To jest na plus. Duży, duży plus. No, mamy radyjko.
Tak. Jakieś tam starodawne.
Jakieś właśnie Grundig. Co to jest? No.
Lupi!
Grundig.
Telewizory chyba były z tej firmy.
Tak?
Tak. Bardzo dobre.
No.
No, co mogę wam e, więcej powiedzieć na ten temat?
O, o.
Na temat zboża, odmiany tego jęczmienia tutaj nie powiem zbyt wiele, ponieważ nie wiem, nie pamiętam. Musiałbym się cofnąć w filmikach.
O.
No, e,
O ile też było nagrywane, bo to różnie, nie wszystko jest nagrywane.
ale czasami, znaczy czasami odmiany mówimy na filmikach, jaką tam siejemy na wiosnę, no nie?
No.
A przeważnie jak sieje nowe, to potem sieje wszystko już, już tym, tym nowym później, jak już skosimy, no nie?
No.
No, także no takie sprawy, co mogę tutaj jeszcze dodać, bo dawno nas nie było, no. Yy, dlaczego właśnie tej nastawki nie zrobiłem? Miałem dużo innej pracy w tej, tej zimy, po prostu tak się nazganiało pracy w gospodarstwie, nie w gospodarstwie, po prostu, no nie mogę o, dużo o tym mówić, ale miałem bardzo dużego, dużo zajęcia, dużo innych zajęć.
No.
No i tak wyszło, ta wiosna też tak, myślałem, że jeszcze ta zima się jeszcze pociągnie ze dwa tygodnie, tam jakieś tam mrozy, nie mrozy i
Tak, tylko że ta zima też była taka, że więcej mrozów jak śniegu i, i, i w ogóle, no nieciekawie było.
no, tak. Dużo osób w lutym już wyjeżdżało z nawozami, dziesiąty, dwunasty luty, te mrozy były duże, dość duże u nas, to można było wyjechać, ale każdy się tam obawiał, czy ja się obawiałem, bo no mam czego się obawiać, <laughs> że, żeby, żeby nie siać.
<laughs> Dobra, ja wychodzę. Pokażę z zewnątrz, bo to ostatni przejazd. Ach, ciężko wam powiem, tu jest wyjść.
No, na dół jadę od tam, na tamtą działkę.
No, no, wiem. No. Oporowo oczywiście cały czas, koguty migają. Także jest opór.
O, przerzuca, przerzuca. Idzie wszystko tutaj do, do sąsiadów. A, co zrobić? Grunt, że ta większość leci do, do siebie. <laughs> No. Są takie kiszki, są takie kawałeczki. Ja tu też przejdę sobie tak. Za to chodzenie chociaż nawóz będzie miał <laughs> rozsiany. No, przejdę na ten kawałek. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ha, kretowiny na kretowinach. Tutaj w tej części są dosłownie te pola e, zmasakrowane. No. On sobie tam przejedzie. No, wałek się rozłączył. Ma wygodę, naprawdę ma wygodę takim dużym ciągnikiem sobie tutaj jeździć. No, narobi troszeczkę takich kolejn. No, ale co zrobić? Tam się postaram przysłonić trochę tą kamerę. Bo ostatnio jak nagrywałem, powiem wam, nie zasłoniłem. I co jest grane? <laughs> Szumy strasznie były na początku filmiku. Teraz pewnie też będą, no. Z tym się mm, pewniej by poradziło, gdyby jakiś ten mikrofon tutaj do niej zainstalował czy coś ogarnął. Ale jest w planach wymienić kamerę, tak jak ostatnio wspominałem. E, są dwie kamery. Wiem, że jedna to jest ta Ace Pro dwa, a druga to też taki Action chyba pięć czy coś takiego. Ale zaraz wam dokończę, niech przejedzie sobie. No, w tą stronę tak nie wieje już. Mogę normalnie złapać. Ale słuchajcie, no kwestia jest tego, że wracając do tych kamer, to nie dość, że cena kreuje się tam w granicach dwóch tysięcy. Jedna jak i druga kamera. Ace jest droższa. I co najciekawsze, wydaje mi się, że inwestycja po prostu na... Nie jest to jakoś, kurde, kwota holendarnie droga, wiadomo, to nie jest tam powiedzmy siedem, osiem czy tam nawet dziesięć tysięcy, tylko tam dwa tysiące za kamerę.
Ale jestem zdania na obecną chwilę, że wolę, póki ta kamera nagrywa, bo w niej e, funkcja przycisku, która znajduje się tu na boku, akurat wam nie pokażę, bo nią nagrywam, ale ja tak zwracam właśnie teraz na nią uwagę, na tą funkcję. E, no już się po prostu wyrobiła. To włączanie tej kamery jest dość uciążliwe, ale jeszcze, jeszcze póki nagrywa, ten obraz w tej kamerze, czy ten dźwięk, czy ta stabilizacja jest bardzo dobra. Jak sami widzicie, ja nagrywam, to jest GoPro Hero siedem Black, także ta kamerka naprawdę ze mną jest długi, długi czas i spoko, spoko jest do nagrywania. Nie myślę już raczej nigdy w przyszłości, jak będę wymieniał kamerę na GoPro, bo wszystkie recenzje, które obleciałem na YouTube w ciągu tych dwóch miesięcy, bo chciałem wymienić kamerę, mówię, będzie co nagrywać, bo zbliża się wiosna i no będzie zawsze coś, jakieś nowe nabytki, co zresztą też widzieliście już tam na kanale w szorcie, Jeleń jest, będzie też w przyszłości do nagrywania. I co? I mówię, no pasowałoby zmienić, ale kwestia jest też tego, nie wiem jak będzie wyglądać przyszłość. I mówię, na obecną chwilę sobie daruję, bo jeżeli wyjdzie w tym roku na jesień kolejne wersje, lepsze kamery, to ja sobie tak myślę w tym lub następnym roku, bo ciężko też mi określić, nie wiem kiedy oni tam je wypuszczą, to ja sobie też tak myślę, a po co będę teraz inwestował, skoro wypuszczą coś lepszego, te stare kamery dostaną takie aktualizacje, że będą już poprawione, będą lepsze na pewno za ten czas i e, wtedy będzie łatwiej mi wybrać, która z nich będzie bardziej konkurencyjna, bo wiadomo, aktualizacje zawsze tam jakieś ulepszenia wprowadzają, czy jedna, czy druga, ale wtedy będzie można postawić, że o, ta jest lepsza i tą wezmę, akurat może jeszcze staniej o jakieś dwieście trzysta złotych i wtedy będzie można e, kupić i wymienić. Ale na obecną chwilę zostaję jeszcze przy starej. Zainwestowałem w nią e, w granicach stu chyba złotych. Jakoś tak. Nawet niecałe chyba sto złotych. E, bo zainwestowałem w dwie e, baterie. Jak na razie właśnie e, te, te akumulatory fajnie się spisują. Nie mam z zamiennikami żadnym problemu. Wcześniej też miałem tego Novol czy Love, Novel, nie wiem jak się nazywają, już nie pamiętam. Nie miałem z nimi problemu, zainwestowałem w podobne, tylko jeszcze troszeczkę inne, tańsze i nie mam z nimi żadnego problemu, jeśli chodzi teraz o nagrywanie jakichś dłuższych filmików czy coś, bo naprawdę fajnie, fajnie się spisują. Miałem okazję, żeby je przetestować, rozładować je do samego końca i naładować. No i jest git. Nie ma, nie ma żadnego z nim tutaj problemu. I na razie ta inwestycja musi wystarczyć w tą kamerę.
Więcej na razie nic nie myślę. Jeżeli będę dalej nagrywał, będę wam pokazywał, co się dzieje tam u mnie, co się dzieje u brata, to jak najbardziej ta myśl z kupną kamery będzie już na sto procent i, i kamerę się kupi. No. A teraz w międzyczasie co? Lecimy na kolejne e, kawałki. Z bratem będziemy rozsiewać. No. <laughs> Fajna, fajna maszyna. Fajnie chodzi. Fajny sprzęcior. No. No i tak mówiłem. O. Gumiaczki z przodu, z tyłu. Jest czym tarachać. No, fajna maszyna. No co, do następnego, na razie.